Jeżeli chcecie kupić tanio coinsy, zapraszam Was do mojego sponsora, link w opisie. Jeśli podacie hasło Przemas, to dostaniecie 5% gratis. Teraz także można kupić za pomocą PaySafeCard. Szybka dostawa, serdecznie polecam. Siemanko, witam Was w kolejnym otwieraniu paczek. Dzisiaj sobie otworzymy paczki, no za 183 tysiące, coś takiego, nie wiem, chyba coś jeszcze mi się sprzedaje. Żebyśmy tak zjechali do miliona coinsów. No okej, no zobaczymy, co wpada, co wpadnie. Ostatnio jak otwieraliśmy za 15 tysięcy paczki, to Lavezzi się trafił i tak to nic szczególnego. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Długo tą paczkę wczytuję. No i zobaczymy, co tu będzie. Nic dobrego. Dzisiaj także na kanale będzie... Co jest nie... Dobra, dzisiaj na kanale też będzie odcinek z Młodych Gwiazd BPL. To już będzie 9. odcinek. Jutro bądź pojutrze będzie 10. odcinek. No i to już będzie koniec. Koniec Młodych Gwiazd BPL. Będą Młode Gwiazdy z ligi BBVA. Tak jest, już sobie pomału buduję ten skład młodych zawodników. No i trochę tych coinsów będzie trzeba mieć. Przykładowo na Bale'a. No, a ceny idą w górę, także no, zobaczymy, czy to się uda. Ale jestem dobrej myśli, wydaje mi się, że powinno się udać. Dobra, my tu dalej otwieramy, jeszcze 150 tysięcy. Zobaczymy, co będzie. W środę MLS Totsy wychodzą, także też będzie otwieranie. Dużo kasy się wyda, tych coinsów. Może tam jakieś totsy wlecą. Może też jakieś live'y się porobi na te totsy, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Otwieramy dalej. Leo Messi, co tu mamy? Nic. Quixel. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Coś długo te paczki wczytuję. Więc ten filmik chyba trochę będzie trwał. Ok, otwieramy dalej. Co tu mamy? Nic po raz kolejny. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Vidal. Też jeszcze poza takimi paczkami codziennymi będzie, no są te młode gwiazdy BPL, losowe składy. Też niedługo chyba ruszy drugi sezon serii Draft and Build. Jeszcze nic nie wiadomo. A także mam zamiar nagrać inną grę niż FIFA.
Nie powiem jaka, nie powiem, to będzie w swoim czasie. Także zobaczymy, czy warto w ogóle będzie takie coś nagrać. Sprawdzimy to po wyświetleniach, czy po łapkach w górę. No bo tak samą Fifą to trochę, no wiecie, no. Ktoś inny przyjdzie, w ogóle nie jest zainteresowany Fifą czy coś. No i nie zachęcę go, żeby na przykład zasubskrybował kanał, bo nie lubi Fify, a na przykład inną grę lubi. A akurat ona będzie na kanale i może zasubskrybuje, nie będzie oglądał Fify, ale tamtą drugą grę, no. Wiecie, o co chodzi, nie? O, proszę, James Rodriguez. Okej, na listę transferową. On coś tam jeszcze kosztuje, także spokojnie. Coś tam się zwróciło, może, nie wiem, z 30k to chyba na pewno powinien kosztować. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze 105 tysięcy. No i zobaczymy, co wpadnie. Falcao, Falcao, Dani Alves. No ładnie, ładnie. Dani Alves, on może z 10k, bo już naprawdę bardzo tani jest. Kiedyś to kosztował dosyć dużo. No ale tak to jest. Tutaj ceny spadają. Tutaj na przykład Cristiano nie da się wylicytować, bo już te jakieś skrypty czy tam coś robią. Za 18 milionów na przykład licytują. No i tak to jest, no. Dobra, co tu dalej wpadnie? Quicksell już nawet tych paczek do World Cupa nie biorę, tam mam bardzo dużo ich. Czasem sobie będę otwierał, bo brakuje mi tam chyba 6 zawodników. Z tego, co się nie mylę, tak, 6. Mam 1182 zawodników, a musi być 1188. A tą paczkę sobie wezmę jak najbardziej. No kurde, chciałbym trafić tam w tej FIFA World Cup Ronaldo, Robena czy coś, żeby wszystkich mieć zawodników, zawsze jakaś seria może by była, ale już jest tak naprawdę koniec tej FIFA 14, także już trochę w dupie z tym. Dobra, otwieramy dalej. Alaba. Alaba. Arbeloa. No, zobaczymy. Może ktoś jeszcze z Realu Madryt tutaj wleci. Dalej otwieramy. Cahill. Kogo on nam da? Cahill. Dawaj, dawaj. Coś znowu długo paczkę wczytuję. Może Ibrę tutaj chcą nam dać. Kogo nam dadzą? Uwaga! Boom! 1000 końców! Marzyłem o tym. No w sumie i tak, dobre dosyć te paczki są. Nie jest źle. Wleciał James, Dani Alves, także no nie jest źle i zobaczymy, jak będzie dalej. Aktualizacja katalogu sklepu. El Shaarawy. Teraz, teraz, teraz. Loris. W 13 podobno on bardzo dużo kosztował.
Szkoda, że tak nie ma na FIFA 14. Sergio Busquets. No nie, no Quixel. Mógłby być Messi, Neymar. Daniel Alves już był. Otwieramy dalej. Aubameyang to jest już Quixel. 47 tysięcy do końca. Ależ emocje, ależ adrenalina. Co wpadnie? Vidal, Fernando Torres. No spoko, paczka, ale Quixel. Dobra, co tu dalej będzie? Alaba. Alaba Defu. On będzie w tocach MLS. No, trafia nam się teraz. Oby jeszcze się trafił w tych tocach. Co tu mamy? Glik, Gabi. A, już 500 końców nawet nie będę brał. No, czasowo, żeby szybciej było. Falcao. Falcao, co tu mamy? Enyeama. Duplikat, bo był potrzebny do wczorajszego odcinka z losowych składów. Kto nie widział, może zobaczyć sobie. Losowaliśmy zawodników z Ligi Francuskiej. Ok, tu jeszcze mamy kolejną paczkę. Jeszcze trzy paczki otworzymy plus te dwie darmowe, bo dwie chyba darmowe mamy, jedną złotą, jedną srebrną, jak się nie mylę. Ok, co będzie, co będzie? Yoshida. Może coś jeszcze na koniec wleci. Jak nie teraz, to w tych darmowych. Boom, nic dobrego. Ok, ostatnia za 7,5. Co tu mamy? Bum, Wlar. Tylko Wlar. No i otwieramy dwie darmowe paczki. Zaczniemy od srebrnej. I mamy tutaj nic dobrego. Quixel. No i ostatnia paczka złota darmowa. Co będzie? Dawaj, dawaj, coś dobrego. Konkretnego. Kehil. Boom, Pastore, ok, jak to paczka darmowa, to całkiem spoko. Dużo zawodników. Na Quixel będzie dużo. Aha, no to fajnie, fajnie. Propsy wielkie. Jo, teraz wywaliło. Dobra. To na tyle, jeśli się podobało, łapeczka w górę, na razie.